Tak, tutaj było to miejsce. Możemy się tutaj udać już. Już jesteśmy na miejscu. Możemy to ugasić. O, właśnie tę beczkę. I coś tu znajdziemy pewnie, tak. Trzecia lalka. Zaraz otrzymamy SMS-a. Bo już zbliżamy się do końca gry. Co jest w SMS-ie, w treści? Znikąd pomocy łaknę opieki. Zło. No nic nowego, tutaj cały czas mamy do czynienia ze złem. Kolejny SMS. Co tym razem? Bezpiecznie czuję się tylko przy tobie i Amy. Bez Amy. Nie wiem, o co chodzi, nieważne. Kolejny SMS. Zabiłeś szkieleta. Miej raz litość. Śmierć. I teraz inspektor trochę spanikuje. W zasadzie to możemy już wrócić do lasu i teraz od razu zapowiem, że będzie chyba najmocniejsza scena w grze. Wsłuchajcie się i wpatrzcie się. Ja nic nie mówię.
Przestań, przestań, przestań! Nie, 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 nie!
To nieprawda. Wszystko to kłamstwa. Zostaw mnie w spokoju. Zabiłem go. To byłem ja. Zabiłem szkieleta. Niech Bóg mi wybaczy. A teraz zostaw. Zostaw mnie w spokoju.
Wyszła na jaw straszna prawda. Inspektor zabił pana szkieleta. Kolejny SMS. Ale mocna była scena, prawda? Jak go uwolnisz? Dlaczego uwolnisz oddzielnie, no? Jak go uwolnisz? Szybko, tylko przypomnij, która siostra kombinuje. No, bez sensu trochę. Chaos jeden wielki. Ja wolny, ty próbuj.
Kto do diabła wysyła te wiadomości?
Przekonasz się niedługo, inspektorze, kto wysyła te wiadomości. I teraz jedna z ostatnich już zagadek. Musimy umieścić lalki w odpowiednich miejscach. A co wiemy o lalkach? Ach, muszę poszukać w notatkach. Mamy Ashley, Rowan i Hazel. Tu mamy liście, widzimy. A tutaj w tej książce Rowan odpowiadają takie liście, Hazel, Ashley takie. Czyli Rowan będzie w środku. Rowan zginęła przez rozerwanie. Tak mi wygląda, że to ta. Ona ma oczy niebieskie. Nie. Rowan ma oczy zielone. Więc umieszczamy w oczodołach zielone oczy. Ashley będzie w takim razie po lewej, a Ashley...
Chyba źle zrobiłem. To będzie Rowan. Tak mi się wydaje. Bo Rowan utonęła, a nie zginęła przez rozerwanie. To Ashley prawdopodobnie. Ashley ma niebieskie oczy. A to Hazel. Bo Hazel spłonęła i ma pomarańczowe oczy. Dobrze? Tak jest. Mamy środek kręgu naszego. No i teraz jest zagadka, która wygląda na bardzo trudną, a jest bardzo łatwa. Z tym kręgiem. Najpierw zanim ją rozwiążemy, to przypomnę wam o co chodzi. Pamiętacie tę księgę? Tu mieliśmy rysuneczki. I tu mamy jedynka, jest taki znaczek trójkąt z półokręgiem na zewnątrz. Dwójka to taki symbol. Trzeba je przerysować sobie. Trójka to taki symbol. Czwórka taki. Piątka taki odwrócony iksik. A szóstka coś takiego. I teraz bierzemy zbliżenie na krąg. I te części kręgu, mamy ich 6. I tu są te symbole, które mieliśmy w książce, więc te symbole, które tam były, muszą być w jednej linii. A spójrzmy, jak to działa. Jedynka kręci również czwórką, dwójka piątką, trójka, no sama się kręci, czwórka szóstką, o dwa miejsca chyba, piątka dwójką, szóstka trójką. Natomiast kliknięcie na środek przywraca do początkowego położenia. No i co, wydaje się to skomplikowane, prawda? Ale jest banalne w rozwiązaniu. Na początku ustalmy sobie dwójkę z piątką. Na dwójce miało być ten znaczek, a na piątce taki odwrócony X. No i już. A teraz kręcąc jedynką, wprawdzie kręcimy też czwórką, ale nie bierzmy pod uwagę tej czwórki. Po prostu ustawmy na jedynce to, co ma być. Czyli ten trójkąt z półokręgiem, jak to nazwałem. No to teraz dopiero martwmy się czwórką. Czwórka też kręci szóstką, ale znów nie przejmujmy się tym. Po prostu ustawmy to, co ma być na czwórce. Czyli to. Szóstka kręci trójką, ale też się tym nie przejmujmy. Ustawmy po prostu szóstkę, tak jak ma być.
I teraz dopiero na końcu trójka. Trójka niczym nie kręci, więc te trójkąty. I jest dobrze. Widzimy? To była najbanalniejsza zagadka z możliwych. Ale z pozoru bardzo wydawało się trudna. Ostatni raz jesteśmy na świeżym powietrzu. Teraz już pozostaje nam tylko hotel. Na szczęście nie jest to Tokio Hotel. Jeszcze ze 3 SMS-y, ze 2 zagadki i koniec. Pierwszy SMS już jest teraz. Nie ma gdzie się schować, nie biegaj, bo tu ślisko. N, nie powinno być to N z dużej, ale nieważne. Schowane blisko. Ale co? Kolejny SMS. Wszystko gotowe. Pokój 3F czeka. Kogo pokój 3F? Takie jest hasło, czyli z tych wielkich liter ono powstało. Kogo? No nie wiem. Nasz? Jeszcze chyba... Nie, jeszcze 3 SMS-y będą. Czy 2? Oto pierwszy z nich teraz będzie. Musisz poznać straszną prawdę. O mnie. Znasz mnie.
Nareszcie. Powiedz mi, kim jesteś.
No to jeszcze 2 SMS-y. 2 SMS-y i 2 zagadki. Pierwszy SMS teraz. Do niedawna kierowałem tą operacją niby. Dawerton. Dowerton.
Ostatni SMS. Jestem tobą, twoją winą, sumieniem, jak echo. Twoje echo.
Nie. To niemożliwe. Nie zgadzam się.
A no niestety tak, tak. Teraz, aby nie zostać zaatakowanym przez te złe symbole, trzeba tutaj krąg wystawić przed siebie. I można już iść na spotkanie z przedostatnią zagadką, bo tego nie traktowałem jako zagadkę. I tak, teraz zaglądajmy w każde z tych miejsc. Co to może oznaczać? Ten dźwięk? To jak jakieś bicie serca brzmi, prawda? No to już jakieś takie arytmiczne. To jest właściwe, miarowe, równe. No to już nie ma sygnału żadnego, czyli serce przestało bić. Tu nie mamy nic. I teraz musimy w odpowiednich kolejnościach klikać. Czyli po prostu na początku ma być miarowe, a później już jakby stan pacjenta się pogarszał, żeby rozwiązać tę zagadkę. I to jest prawidłowe bicie serca, teraz już troszkę jakby początek lekkiej arytmii. Teraz już zły stan będzie. Oj, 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 coś tam pomieszałem. Nie tu. Teraz chyba to.